Rozdział 17. Dalej Jahwe powiedział do Mojżesza: mów do Aarona, do jego synów i do wszystkich synów Izraela i powiedz im: oto nakaz, który dał Jahwe. Jeżeli kto z domu Izraela zabija cielca albo owcę, albo kozę w obrębie obozu lub poza obozem i nie przyprowadzi ich przed wejście do namiotu spotkania, aby je złożyć w darze dla Jahwe przed mieszkaniem Jahwe, będzie winien krwi. Rozlał krew. Ten człowiek będzie wyłączony spośród swego ludu, dlatego synowie Izraela będą przyprowadzać ofiary swoje, które składali dotychczas na polu. Będą je przyprowadzać do Jahwe przed wejście do namiotu spotkania, do kapłana i będą je składać jako ofiary pojednania dla Jahwe. Kapłan pokropi krwią ołtarz Jahwe przy wejściu do namiotu spotkania, a tłuszcz zamieni w dym jako miłą woń dla Jahwe. Odtąd nie będą składać ofiar demonom, z którymi uprawiali nierząd. Będzie to dla nich ustawa wieczysta dla ich pokoleń. Dalej powiesz im: jeżeli kto z domu Izraela albo spośród przybyszów, którzy osiedlili się między nimi, będzie składał ofiarę całopalną albo inną ofiarę i nie przyprowadzi jej przed wejście do namiotu spotkania, aby ofiarować ją dla Jahwe, będzie wyłączony spośród swego ludu. Jeżeli kto z domu Izraela albo spośród przybyszów, którzy osiedlili się między nimi, będzie spożywał jakąkolwiek krew, zwrócę oblicze moje przeciwko temu człowiekowi spożywającemu krew i wyłączę go spośród jego ludu. Bo życie ciała jest we krwi, a ja dopuściłem ją dla was na ołtarzu, aby dokonywała przebłagania za wasze życie, ponieważ krew jest przebłaganiem za życie. Dlatego dałem nakaz synom Izraela: nikt z was nie będzie spożywał krwi, także i przybysz, który się osiedlił wśród was, nie będzie spożywał krwi. Jeżeli kto z synów Izraela albo z przybyszów, którzy się osiedlili między nimi, upoluje zwierzynę jadalną, zwierzę lub ptaka, wypuści jego krew i pokryje ją ziemią, bo życie wszelkiego ciała jest we krwi jego.
Dlatego dałem nakaz synom Izraela: nie będziecie spożywać krwi żadnego ciała, bo życie wszelkiego ciała jest w jego krwi. Każdy, kto będzie ją spożywał, będzie wyłączony. Każdy tubylec lub przybysz, który by jadł mięso zwierzęcia padłego lub rozszarpanego, wypierze ubranie, wykąpie się w wodzie i będzie nieczysty aż do wieczora. Potem odzyska czystość. Jeżeli nie wypierze ubrania i nie wykąpie ciała, zaciągnie winę.